Cześć, z tej strony SlawcioPL, a to drugi odcinek Płonące drzewo. Znaczy, to nie jest odcinek Płonące drzewo, tylko przygody z Minecraft. I to jak ja jestem SlawcioPL, no jakby ktoś nie wiedział. Palące się drzewo. Aha. Ale naprawdę, czy ja mam tu zapalniczkę? Nie. No to kupa. W ogóle tamten odcinek to miałem jakoś słaby mikrofon i mi to wybaczcie. I na pewno ten odcinek też taki będzie, no. No to musicie mi wybaczyć. No lawa, nie, piękne. Pięknie drzewka, no wszystkie się palą. A jeszcze ja wpadnę do lawy. Pięknie, pięknie by było. No. Tamten odcinek był nudny. Ja spróbuję, żeby był lepszy. Żeby nie były takie kupy. Tak. Chcę mieć gołą rączkę. Drzewko. Tak, drzewko, tak, drzewko, tak. To trawa. Ja wiem, że wam ścina. Umieram. Wioska, wioska, wioska! Ja cię kręcę. Nie. To mi się tak rzadko zdarza i jeszcze taka wielka, no. To się prawie popłakałem. Wioska, tak, przycina, tak, przycina. Co ty dajesz? Tak, całe. Nie. Wioska, naprawdę, w drugim odcinku wioska. W drugim odcinku wioska. No w pierwszym, ja chciałem wycofać, jak się okazało teraz, że mam wioskę, to na pewno tego nie wycofam. No, głupi wpadłem, da się nie wydostał. Nie no. Nie no. No. Na. Nudne. Tam mam. No. Samajda, samajda, samajda. Ja jestem samajda. Nie no, już noc. W ogóle w tamtym odcinku nie było nocy w ogóle. Od razu skończyliśmy. Gdzie tam jest tak? Gdzie tam? Ech. Co tak późno już? Aha. Jest 19:04. Dobra, tu się urządzę, bo lubię te domki. Domki, domki. No, znaj nam gorszy. No, dobra, nic. Dobra, nic nie mówiłem w ogóle. Nie, nic.
Nie wiem, czy wam to powiedzieć, czy nie. Po co ja się tu w ogóle chowam, jak nie ma potworów? A może... Nie, nie chcę potworów, bo jestem za słaby. <gasps> Gdzie wy tam? Zapomniałem o tym, że tu są takie skarby. Może diamond będzie, diamond będzie. Może, może. Może, Boże, będzie diamond. Diamond chyba. Nie wiem. Przepraszam. Jest! Mam życie! Mam życie! Mam diamenty. Mam diamenty, mam diamenty. No, pięknie, no. Drugi odcinek diamenty i obsydian, nie? Pięknie, no. Czekaj, nie starczy nam na portal. Już nie pamiętam, gdzie mieszkam. Nie? A może jeszcze jeden jest? To taka duża wioska. Nie, to nie jest duża wioska. Pięknie. Zrobię wam schody. Do nieba! Schody do nieba, nie wiem, chyba kupa. Nie, w dom wlazłem. Znaczy nie wlazłem w dom, tylko uderzyłem. Jak można w dom uderzyć, no? Tak, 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 i tak upadam, nie? Oczywiście skrzyneczkę trzeba zrobić. Jak mówiłem w poprzednim odcinku, odcinki będą 10-minutowe maksimum. Poprzedni to ja nawet nie pamiętam, ile trwał, ale albo 8, tak, 8 minut tak ponad, albo 6 minut ponad, tak nie pamiętam. Ale mówiłem chyba 8, nie pamiętam w ogóle. Dlaczego oni tu nie mają wejść? Nie chcę kwiatka! Dobra, chcę, nie. Koniki, koniki. W ogóle to nie mogę dłużej nagrywać, bo Bandicam mi tego nie pozwala, nie? Ja chciałem The Movies nagrać, ale jak nie będę miał lepszego programu, to będę na razie Minecraft nagrywać. The Movies to taka super gra, nie? <clears throat> Prawie jej skończyłem już, więc znam tą grę. Ech. W ogóle trudno ją dosyć kupić. Ja ją kupiłem za 20 zł, a jeszcze była nalepka z ceną i ona kosztowała 40 zł, czyli w sklepie są za 40. W ogóle są trzy dyski. Jak się jeden zgubi, to masz drugi, a jak się drugi zgubi, to masz trzeci. No to fajnie. Niektóre mają tylko jedną płytę, jedno się gubi i już koniec. Po grze, nie? Tak ja miałem SimCity, nie? Zepsuła mi się gra, pięknie. To była taka fajna gra, tak się rozpatrzę teraz.
W ogóle ja tu gadu gadu i nie wiem, co robić. Nie? Co ja mam robić, no? Co ja mam, kurczę, robić? Nie wiem. Na trzecim odcinku damy na potwory. Na łatwy dam. Na łatwym to jest najwięcej w ogóle potworów, nie wiem czemu. Czemu nie ma dżemu? Dynki, dynki, świnie i konie. No pięknie śpiewam, nie? Chciałem jeszcze karaoke party, ale jak będę miał lepszy program, nie? Jak będę miał lepszy mikrofon, bo ten to do kupy, nie? Więc muszę być blisko, nie? Teraz pewnie mnie nie słyszeliście, no i to kupy, nie? Ale może teraz mnie słyszycie. Teraz wrzasnąłem, no. Ale obiecuję wam minimum 6 minut. Więcej nie będzie. Jak będzie mniej, to dajcie łapkę w dół. No, ale nie dawajcie łapek w dół. Proszę. Proszę, proszę. Proszę grzecznie, proszę. Dziura. Nie, i serduszko straciłem, ale mam pokoju. Nie wiem, czego ja to szukam. Ja chciałem kamień, a nie dynię. Dynię mam w głowie, nie? Nie, głowa to dynia. A już nie wiem. Nie, już nie wiem, co gadam, nie? Jestem głupi. W ogóle to w szkole mówią na mnie. Dobra, nic nie mówię o szkole. Nic. Ach, ja tyle rzeczy chciałem nagrać, nie? To pozwala mi tylko na Minecraft. Bo nie mogę w pełno takim, że gra się nie chce tak wyłączyć na przykład na ten. Na tym klawiszu Windows, że ten, takie okienko się... No chyba wiecie, o co mi chodzi, ale chyba nie wiecie. Wiecie, o co mi chodzi, ale chyba nie wiecie. Super, super, nie? No. Ale jestem bogaty. W drugim odcinku bogactwo, nie? Super. W ogóle wiem, na początku jest wszystko nudne i jeszcze w moim wypadku, no. Ale pewnie mnie nie słyszycie, bo ja muszę się schylać, żeby śmiech. Bo jest taka możliwość, bo ja miałem lepszy mikrofon, ale to nie jest mikrofon, tylko ja mówię do słuchawek, nie? No. No bo podłączyłem ten kabel, gdzie się bo są zielone i czerwone takie kółeczko otoczone i tam jest mikrofon i słuchawki na takie obrazki. I ja podłączyłem te słuchawki do obrazku z mikrofonem. Ale no działa, ale słabo.
Ale naprawdę, drugi odcinek. Czemu macie trawę w domu? No, czy ktoś z was ma trawę w domu? Dobra. A, pszenicę macie tu, więc mogę ten. Chciałem coś dokończyć, ale zapomniałam. No weźcie, róbcie dzień. Dobra, to może zakończymy na dachu domku. Tak, może zakończymy? Czekajcie, tylko muszę zrobić tak. Coś się dzieje. Hej. Co się stało? No. Pa! Dobra. Pa!